Ah, welcome to my bedroom.
Suda pięćdziesiąt jeden oraz jego studio Grashoper Manufacture z roku na rok nabiera coraz większego rozpędu.
Don't think that me letting you in here is an invitation for any funny stuff. I mean, not that I have a problem with funny stuff.
Zasadnicze pytanie, czy w parze z ciekawą wizją podążają czyny mające się przyczynić do tego, iż za rok ktoś jeszcze będzie o tej grze pamiętać?
I specialize you really like But that isn't what I wanted to talk about.
Na to oraz kilka innych pytań usłyszycie odpowiedź już niebawem.
Today is, as the name says, my cumpleaños. That's right, my birthday.
Głównym bohaterem Lollipop Chainsaw jest Juliet Starling, z pozoru niezbyt rozgarnięta cheerleaderka uczęszczająca do liceum w San Romero.
These are my girls on the San Romero Cheer Squad.
Jak to jednak zwykle bywa, pozory mylą, a pod przykrywką nastolatki wkraczającej w dorosłe życie skrywa się zaprawiona w bojach łowczyni zombie z rodziny, którą ową tradycję hołduje się od pokoleń.
We've gone to the Nationals three years in a row.
Dziwnym zbiegiem okoliczności w dniu jej osiemnastych urodzin ktoś postanowił schrzanić jej humor, zamieniając większość mieszkańców San Romero w stado nieumarłych, w tym jej chłopaka. Szczęście w nieszczęściu polega na tym, iż po odprawieniu szamańskich modłów Nika udało się uratować. Szkopuł w tym, iż poza jego głową nie pozostało nic.
Well, uh...
Um?
there's some stuff I didn't tell you before, okay? I didn't want you to think I was weird. I'm kinda, sort of... I...
What? What? Uh, Juliet?
Uh... don't know how to say it exactly.
Zombies! Zombies!
I'm a...
Coming to kill us now!
I'm a zombie hunter.
A rola breloczka zawieszonego na smyczy nie jest dla niego zbyt komfortowa. Nasze wytyczne są oczywiste. Mamy się dowiedzieć, kto za tym wszystkim stoi, posprzątać po nim, a po wszystkim skonsumować urodzinowego torta. Ale to już zależy od ostatecznego przebiegu zadania. Scenariusz to typowe wypuszczanie oka w stronę fanów Ojca Chrzestnego Wszystkich Zombiaków, czyli George'a Romero, ukazanej w nieco prześmiewczej konwencji. Fabuła może jest pchana jak po sznurku z góry ustalonym kierunku, ale liczne gagi, jeśli nawet nie są one najwyższych lotów, skutecznie maskują wszelkie płycizny, które podejrzewam, że i tak były w pełni zamierzone. Lollipop Chainsaw to w głównej mierze slasher z dość przystępnie i ciekawie podanym systemie walki oraz tuzinem różnych udziwnień, które nad wyraz działają na tyle skutecznie, że z zaciekawieniem śledzimy wszelkie poczynania Juliet na ekranie. Jest to, czego brakowało mi w jednej z ostatnich gier Sudy, Shadow of the Damned, a mianowicie zdrowego rozsądku. W Shadow of the Damned, jeśli już był jakiś nietuzinkowy pomysł, to zazwyczaj kończyło się to tak, że był zbyt agresywnie eksploatowany raz za razem, aż w końcu tracił na świeżości. W Lollipop ten aspekt został zdecydowanie lepiej wyważony, a już raz wprowadzone nowinki serwowane są ponownie w stosunkowo dużym odstępie czasu, dając możliwość graczom niejako zatęsknić za danym motywem. W zasadzie można się przyczepić do jednej z możliwości Nika, w której wciskamy jego głowę w korpus nieumarlaka. On toruje nam przejście, a my wplątani jesteśmy w nieco nudnawą sekwencję Quick Time Event.
Ale to tyle z słabszych fragmentów. Reszta zarówno przerywników, w których mamy wykazać się refleksem, jak i również zastosowań dynki jest wykonania z lepszym wyczuciem. Pora nieco więcej powiedzieć o tym, co potrafi sama Juliet, a jest o czym. Podstawowa rzecz, wymiatanie piłą łańcuchową. W tym przypadku mamy do dyspozycji dwa rodzaje cięć. Atak fizyczny i unik. Oczywiście, aby wykorzystać w pełni potencjał naszej blond heroiny, trzeba porządnie zapracować i nieco główkować nad tym, aby jak najczęściej zaliczać Sparkle Hunting Zombie bonusy za zabijanie trzech i więcej umarlaków jednocześnie. Wbrew pozorom nie jest to takie proste, jakby mogło się wydawać. Zombiaki są dość wytrzymałe, a na początku nie dysponujemy zbyt dużą ilością kombosów, szczególnie tymi o większym zasięgu rażenia. Rozwój postaci dokonuje się poprzez zakup interesujących nas ulepszeń w sklepiku. Juliet możemy rozwijać na dwa sposoby. Inwestując w jej fizyczne aspekty, takie jak siłę czy wytrzymałość, albo kupując nowe kombinacje. Jest tego na tyle dużo, że nawet będąc bardzo łasy na kasę, udało mi się odblokować ponad pięćdziesiąt procent możliwości. Więc pieniądze trzeba wydawać z głową i nie zapominać o odpowiednim balansie postaci. Co z tego, że Juliet będzie wytrzymała, jeśli w ofensywie nie ma nic do zaoferowania, poza serią słabych standardowych ciosów. Ogólnie o pile można śmiało powiedzieć, że robi za broń modularną. To było do przewidzenia, że prędzej czy później posłuży nam za broń palną albo jako środek lokomocji z wbudowanym telefonem. No proszę, Juliet też potrafi zaskoczyć swoimi umiejętnościami wynikające z bycia szkolną pomponiarą, co z pewnością spodoba się męskiej większości przycinających w Lollipop Chainsaw. Gra pod względem technicznym nie zawodzi, co nie było takie oczywiste po zobaczeniu loga engine'u Unreala trzeciego, z którego ostatnimi czasy nikt za bardzo się nie stara, aby cokolwiek wykrzesać. Nie brakuje niewidzialnych ścian, filtrów maskujących słabsze tekstury, a przechodnie klony nie grzeszą ilością detali. Ale tak czy inaczej nie zauważyłem większych zgrzytów. Jest płynnie, szybko i efektownie. Jeszcze lepiej prezentuje się oprawa audio z genialnie dobranym soundtrackiem. Przeważnie towarzyszy nam muzyka utrzymana w klimatach rockowo-metalowych, ale w zasadzie każdy znajdzie coś dla siebie. Aktorzy również nie zawodzą i świetnie wpisują się w lightowy wizerunek całej gry. Mają skłonności do zachowań rodem z kina klasy B, ale zarówno to, jak i wiele innych zagrań jest po prostu wpisane w konwencję całej gry. Niestety nienaganny wizerunek Lollipop Chainsaw psuje jedna, ale bardzo istotna wada, bardzo wątły replay value. Kampania praktycznie nie posiada słabych momentów, pojedynki z bossami naprawdę warto przeżyć na własnej osobie, ale gdy emocje już opadną, to praktycznie nie ma już po co wracać i to po zaledwie pięciu godzinach. Taką trzeba zapłacić cenę za zabawę z górnej półki. Są oczywiście challenge w postaci time attack, zbieranie medali i tym podobne, ale będąc szczerym, niespecjalnie zdołały mnie zatrzymać na dłużej przy konsoli. To już lepiej podziałały na mnie poukrywane złote lizaki czy subbossowie na wyższych poziomach trudności, aniżeli internetowe rankingi, ale to nadal za mało.
Nawet zrobienie drugiego zakończenia nie było jakieś nadzwyczajnie trudne. Perwersów mogą zainteresować ewentualnie skąpe stroje do wykupienia dla naszej łowczyni, ale z góry uprzedzam, golizny w strategicznych strefach jej ciała nie uświadczymy. Zresztą Starling skutecznie pilnuje, abyśmy zbyt wiele nie zobaczyli. I tak oto prezentuje się Lollipop Chainsaw, gra z zadatkami na coś więcej, która niestety pozostawia spory niedosyt. Ale hej, przecież nadal warto poznać bliżej najnowsze dzieło Sudy pięćdziesiąt jeden. Szkoda tylko, że przygoda z Juliet Starling tak szybko dobiega końca.